Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna z tej strony się kłania. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop tygodniowy dla znaków powietrza, czyli to będzie bliźnięta, waga, wodnik od 26 października do 1 listopada. No i zaczynamy rozkład z kart Tarota, jak co tydzień karty cygańskie oraz kartę energii na ten tydzień. Zaczynamy od rozkładu z kart Tarota. Dobrze. Bliźnięta. Tarot, proszę daj rady, wskazówki na ten tydzień dla bliźniąt. Od 26 października do 1 listopada. Zaczynamy. Karty cygańskie, no i jeszcze jedną kartę energii. Tu wypadła. Moi drodzy, poniedziałek bardzo tutaj zagmatwany, problematyczny. Jest decyzja do podjęcia, ale będzie bardzo ciężko podjąć tą decyzję. Będziecie się czuć trochę jak w impasie. Może to być związane z kimś toksycznym, z finansami. Także tutaj będziecie chcieli podjąć decyzję, ale będzie niemożność, trudność podjęcia decyzji. Moi drodzy, wtorek, ktoś toksyczny może pojawić się tutaj w Waszym życiu, także proszę uważać, może być kłótnia również z taką osobą, ale też zdrowotnie jakieś stany zapalne mogą tutaj się przyczepić. Uważajcie również na ilość pieniędzy, jaką wydajecie we wtorek. Tutaj przy diable jest energia dużych pieniędzy, czyli aby nie stracić, aby za dużo nie wydać, tak tylko ostrzegam. W środę zawieszenie, czas przemyśleć swoje życie, może będzie coś wstrzymane, jakaś decyzja, jakiś ruch, czas takiego odpoczynku, przeczekania, dla niejednych przeczekania, ta środa. Czwartek, no już tutaj energia lepsza, ponieważ As buław mówi o nowych początkach. Może otrzymacie dobrą wiadomość, coś się tutaj bardziej Wam wyjaśni. Także tutaj nowy początek będziecie planować, albo już się nawet zadzieje ten nowy początek w Waszym życiu. Czyli może być nowa praca, nowe mieszkanie, każdy nowy początek, tak? Piątek, No cóż, tutaj spadek energii, może być lekka choroba, może jakieś przeziębienie, ale też coś może się zakończyć. Jakaś relacja w Waszym życiu, jakiś etap. Tutaj jest coś na ukończeniu. Także proszę uważać w zdrowiu, ale jeszcze za chwilę dopowiem o zdrowiu. Sobota za to bardzo udana, pracowita, także będziecie pracować, dodatkowe może jakieś zajęcia. No i tutaj dobrze, spełniony ten czas i pracowicie i będziecie wiedzieć, co macie robić. Także fajna sobota. Niedziela, no tutaj spotkania z rodziną, rozmowy, wyjazd do rodziny albo ktoś Was odwiedzi. Także dużo dobrych, ciepłych, przyjaznych emocji. Także karty cygańskie mówią o myślach, o podróży i też o małżeństwie. Będziecie dużo z Waszym partnerem może rozmawiać, przedyskutowywać różne sprawy. No i też jakaś podróż tutaj może czekać Was właśnie z rodziną. Karta energii mówi nam o mężczyźnie, który trzyma serce, także tu będziecie zadowoleni, bo wasz mężczyzna, czy to partner, czy mąż, czy też wasz przyjaciel, może tu być właśnie bardzo uczuciowy, bardzo pomocny w tym tygodniu. A moi drodzy, w zdrowiu są stany jakieś takie lękowe trochę u Was. Będziecie trochę mieli taką handrę może jesienną. Też proszę uważać właśnie na zatoki, na stany zapalne, no i na nogi. Także tyle dla bliźniąt z horoskopu tygodniowego. No i teraz przechodzimy do wagi. Zobaczymy, co u naszej wagi. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, ostrzeżenia dla wagi od 26 października do 1 listopada. Waga. Uwagi, jak ładnie, proszę bardzo.
No i tak, poniedziałek zmiany. Tutaj będzie dużo zmian. Możecie gdzieś wyruszyć w podróż. Może to być podróż związana z finansami, z Waszą pracą. Gdzieś będziecie coś załatwiać. Bardzo dynamiczny dzień, szybko właśnie Wam tutaj przeminie. Wtorek, pokazuje się tu sprawa, może być z kobietą, może być z urzędem związana ta sprawa. Także trzeba będzie gdzieś porozmawiać, pójść, porozmawiać, zadzwonić, może właśnie w sprawach urzędowych także może być rozmowa, ale dosyć tak chłodnie, moi drodzy, tutaj we wtorek, ale pewnie załatwicie tą sprawę. W środę bardzo intuicyjnie, duchowo ogarniecie swoje życie, będziecie wiedzieć, co robić, bo czasem jest taki dzień, że nie wiemy, prawda, mamy dużo dylematów, a tutaj w środę intuicyjnie będziecie działać, możecie rozmawiać z kobietą, z wróżką, z psychologiem, z kobietą taką oddaną, także przyjaciółką, z kobietą z rodziny, także tu dobry dzień również. Czwartek wiadomość, może być jakiś nowy początek, mogą być informacje dotyczące rodziny, także tutaj czwartek raczej dobre wiadomości i takie szybkie, niespodziewane nawet bym powiedziała. W piątek bardzo bezpiecznie, czas spędzony z rodziną, może być gdzieś na łonie natury, może być w domu, będziecie omawiać sprawy związane z waszym domem, z waszą rodziną. Tak, co robimy dalej? Na przykład, czy sprzedajemy, czy kupujemy, czy wynajmujemy mieszkanie, czy remontujemy. U każdego będzie to co innego, ale sprawy związane z rodziną. No i sobota, w ogóle weekend cały piękny, ponieważ sobota witalna, będziecie po prostu fruwać, energia Was będzie rozpierała. Dzień spędzony może być na zewnątrz, będziecie ćwiczyć, biegać, cieszyć się i radować. W niedzielę, moi drodzy, bardzo dobry również energetyczny dzień, kontakty ze światem, rozmowy. Bardzo sympatycznie i miło możecie na przykład rozmawiać o podróżach zagranicznych, może Was ktoś odwiedzić z zagranicy. Także tutaj bardzo dobra niedziela. Wszystko Wam się będzie wiodło i będziecie mieli takie poczucie spełnienia. Partner w tym tygodniu może być trochę zazdrosny o wagę albo partnerka. No i także i tutaj właśnie rozmowa, jakieś spotkanie z kobietą, może to być wdowa. Moi drodzy, Karty energii mówią o podróży również. Jest czas w tym tygodniu, aby wyruszyć w podróż. A w zdrowiu raczej dobrze. Może trochę będziecie nerwowi, trochę Wam potrzebny jest ruch, ćwiczenia. Bardziej bym powiedziała, także sprawy takie kobiece, hormonalne mogą dokuczać, jakieś sprawy układu moczowego, pęcherza, coś w tym rodzaju, ale zdrowie ogólnie dobre. Także dla wagi horoskop bym powiedziała, że bardzo dobry. No i przechodzimy do wodnika. Ostatni znak. Tarot, proszę dać mi rady, wskazówki. Proszę o wskazówki dla wodnika od 26 października do 1 listopada. O, karty cygańskie, zmienne energie, bardzo zmienne. Proszę od poniedziałku uważać, bo może być zmiana planów. Także tu możecie naprawdę to, co sobie zaplanujecie, to wyjdzie odwrotnie. Także może czasem lepiej jest nie planować, ale uwaga na zdrowie, szczególnie na kręgosłup, aby tam sobie nie nadwyrężyć, ale też no, uważajcie na przejściach dla pieszych i tak dalej, tak? Podczas podróży samochodem, oczywiście na jakieś urządzenia elektryczne w domu też uważajcie, bo coś może tutaj się popsuć, albo też może być zmiana właśnie Waszych planów, może nawet nie z Waszej winy. Wtorek może być tu oczywiście jakieś niedogadanie się, może ktoś tu chcieć wyprowadzić z równowagi wodnika, jakiś drobny spór. Też to mogą być jakieś drobne takie właśnie kłopoty z młodym człowiekiem z rodziny. W środę spotkania z rodziną, przyjazd albo wyjazd do rodziny, także omawianie spraw waszych takich wewnętrznych, rodzinnych. Taki ciepły, przyjazny dzień. W czwartek również dobry energetycznie, ponieważ będziecie się gdzieś bawić, śpiewać, tańczyć, bardzo celebrować jakiś sukces, świętować jakieś urodziny, no nie wiem, jakąś imprezę będziecie mieć. Osoby samotne mogą zapoznać kogoś do przyjaźni, do uczucia. W piątek Może być rozmowa z kimś, kto jest dla Was autorytetem. Możecie jakąś umowę również podpisywać. Możecie mieć wizytę u lekarza również, ale też to są rozmowy, także możecie medytować, modlić się i odwiedzać na przykład tutaj cmentarze, no nie wiem, tu może być po prostu jakaś modlitwa, medytacja, kościół. W sobotę, moi drodzy, energia cesarza, też możecie rozmawiać dużo z osobami na przykład z waszej rodziny, z osobami starszymi, możecie planować, możecie robić różne rzeczy związane właśnie tutaj z waszą pracą. Niektórzy mogą na przykład otrzymać dodatkowe jakieś zlecenia albo też dodatkowe pieniądze. W niedzielę za to jest tutaj energia nieciekawa, ponieważ trzeba uważać na złodziei. Może złodziej się kręcić, oszust jakiś, ktoś coś poza waszymi plecami może wam tutaj wyjąć z torebki, nie daj Boże, ale może tak być. Także ktoś jest nieszczery i na domiar tutaj tego powiem, że karty cygańskie potwierdzają złodzieja w tym tygodniu przy waszych właśnie sprawach będą się kręcić. Może to być złodziej taki właśnie fizyczny, ale też może ktoś chcieć ukraść wam jakiś wasz pomysł, plan w tym tygodniu. Karty cygańskie jeszcze mówią o wiadomości, która da wam jakąś dobrą nadzieję w tym tygodniu. No i moi drodzy, tutaj w tym tygodniu energia jest taka, że otwierają się drzwi do romansu. Także osoby samotne mają szansę kogoś zapoznać, może w tą środę albo w czwartek. Także to już by było wszystko dla wodnika, wszystko dla tych znaków powietrza powiedziałam. Zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału, pozdrawiam i do usłyszenia.